Trochę słabo, no ale cóż, niech tak już będzie. Dobra, atakujcie. To się uda, to się powinno udać. Nie mam żadnych itemów. Ile oni będą zabierali nam? Bo ja nie wiem. Siemanko, z tej strony Wojplu i dziś zagramy sobie w Kingdom Rush. Już trochę dawno nie było Kingdom Rusha, ale wracamy, żeby go znowu nagrywać. Okej. Em, no, no to gramy. W takim razie. A my tego nie przeszliśmy, ja pamiętam ostatnio. Okej. Czemu ja tutaj dałem już od razu, żeby oni szli? Jestem jakiś dziwny. Co ja robię? Nie, tych nie, tu lepiej tego będzie chyba lepiej dać, mi się wydaje. Tak przynajmniej. Albo nie, tutaj damy też tych bomberów, tych, co bombą atakują. No i tu możemy tych ulepszyć. Znaczy zrobić co, żeby w ogóle można było ich kupować, tych żołnierzy takich. Okej, tutaj dam tego. Dobra. To widzimy się, jak będę już tak gdzieś na dziesiątej czy jakiejś tam fali. Okej, już mam dziewiątą falę, ale widzicie, że mi tu przechodzą, więc no w ogóle przeszli już wcześniej, ale teraz też właśnie już przechodzą coraz bardziej, ale może się jakoś uda. Dobra, dam ty już tam te kule ognia tam do nich, bo się boję, że nam zaraz tutaj już nas pokonają. Dobra, idą teraz pająki. Widzicie, już tutaj mam też ulepszony trochę, przepraszam za to teraz, ale mam teraz tutaj już trochę ulepszony, ulepszone te budynki. Dobra. Okej, pająki mi tutaj już idą, ale no. Okej. Dobra, możemy już ulepszyć tutaj kogoś. Um, ulepszymy może sobie tych, tych, bo oni tutaj nie są. Albo też kupić, no to tutaj kupię e, magików. Magika. Raczej, okej. Idą już ci te większe pająki, które dają jaja, idą takie bardzo małe. Mini pająki. Będziemy ich nazywali mini pająkami. Okej. Zobaczymy, czy sobie poradzimy tutaj.
Powinniśmy sobie jakoś tam poradzić jak na razie. Ale później już będzie ciężej. Widzę, że teraz idą pająki, to może ulepszmy sobie ty, tych, tych um, łuczników bardziej. Okej. Znowu idą te duże. Okej. Dobra, a na razie nam chyba albo i nie. Albo nawet nie idzie aż tak dobrze. Okej. Atakuję tutaj ich tymi bombami. Dobra. Poczekajcie chwilę. Okej, już jestem znowu, no to możemy znowu zaczynać. Okej. Idą, przechodzą nam, widzę. Musimy coś tutaj zrobić. Może tylko tu magika ulepszymy bardziej. Okej. Przechodzą nam, jak na razie dużo trochę. Aż za dużo. Dlatego no tak słabo. No i znowu nam przejdą kolejni. Pająki tam już są, no ja nie wiem. Nie wiem, czy nam się to uda. Chociaż nie, bo te małe przeszły też. Okej, tych bym ulepszył teraz szybko. Jak kogoś mi tu pokonają. Tego tutaj szybko. Okej. Dobra, udało się. No to ja mogę ich ulepszyć w końcu. Tych tutaj. Okej. Dobra. Fajnie by było, jakby nam się udało, no bo kilka odcinków już nagrałem, ciągle nam to nie wychodzi. Więc no, okej. Dobra. Poczekajcie chwilę. Okej, już jestem. Przepraszam, jakby tutaj było słychać, że ktoś tutaj coś gada, no ale po prostu nie mam jak nagrywać za bardzo, żeby nie było nikogo tutaj słychać. No ale myślę, że to nie będzie wam aż tak przeszkadzało. Dlatego bardziej to będzie chyba nam to przeszkadzało, że właśnie oni tam przechodzą teraz. No nie, no.
Dobra, znowu zrobimy wam cięcie. Jest już fala dziesiąta. Okej. Idą nam tutaj już pajączki. Pajączki, pajączki. Okej. Oby nam się to udało. Bo nie chcę już znowu tego przechodzić. Mamy aż osiemnaście żyć. Myślę, że to dużo jak na ten poziom. Nie wiem. Napiszcie w komentarzach. Ale okej. No. Napiszcie po prostu w komentarzach, czy to dużo jak na ten poziom. No ja wiem, pewnie niektórzy z was by to przeszli z wszystkimi żyćmi, ale ja nie jestem aż taki chyba dobry. Więc no. Okej. Dobra. Tego tu ulepszymy sobie. Okej. Okej. Dobra. Atakujemy te duże pająki. Atakujemy, atakujemy. Teraz już wam nie będę robił bez cięcia, bo już ten film będzie trochę za krótki chyba wtedy. Okej. Dobra. Atakujemy. Najwięcej ci łucznicy robią. Jak na razie. Widzę. Okej. No. To tutaj dajmy sobie jeszcze tego. Dobra, atakujcie. Jak na razie myślę, że dobrze mi idzie, bo nie przychodzi ich dużo. Chyba że teraz trochę przejdzie, ale myślę, że nie. Okej. Dobra. Atakujemy, atakujemy. Um, łucznicy, strzelajcie. Um, tutaj możemy w zasadzie dać chyba jeszcze tych. Ale okej. Niech oni atakują tutaj szybciej, bo już nam zaczną tu przechodzić zaraz. Szybciej. Spróbuję, zaraz będę ich tu ulepszał. Nie taki tam pająk przyszedł, słaby już. Okej, już myślałem, że on mi przejdzie. Dobra, jak na razie to jest okej. Dobra. Mam tutaj kogoś tak słabo ulepszonych, tych magików tylko. Ale dobra, no to tym będę zbierał na ulepszenie do tego magika tu. Okej. Atakujcie. Atakujcie tu mi. Jak najszybciej. Dobra, tutaj. Um, niech atakują mi ich. Może ten filmik będzie trochę, nie będzie aż taki długi. Może nie wiem, zobaczymy. Fajnie by było, jakby udało nam się przejść ten poziom, to będę zadowolony. Okej. Dostaliśmy jakiś achievement. Dobra.
Tu atakujemy. Atakujemy. Kogo myśmy tu mogli ulepszyć sobie? Tych, no to. Nie mogliśmy tym dać takie ulepszenie. No już trudno. Niech będzie. Okej, to w takim razie tym damy. To i już niech będzie. Ja myślę, że nam się to uda nawet. Okej. Już jest piętnasta fala, to musi się udać. Jak to się nie uda, to ja nie wiem. Ja widzowie nie wiem. To wtedy będzie słabo po prostu. Okej. Okay. Przydałyby się teraz te kule ognia, to bym zrzucił na tych mocnych, to, tych Maraudera jakiś, nie wiem, jak to się czyta. Ale okej. Szkoda, że oni poszli w różne strony, ale niech będzie. Dobra. Ten już chyba zostanie pokonany. Ten marauder jakiś jeden tu. Okej. Dobra, już zaraz będę miał tą kulę ognia. Tu, w nich. W tych największych. Nie zabrało im to jakoś dużo. Trochę słabo, no ale cóż, niech tak już będzie. Dobra, atakujcie. To się uda, to się powinno udać. Nie mam żadnych itemów. Ile oni będą zabierali nam? Bo ja nie wiem. Okej, powinno to się udać. Ten już traci tutaj szybko H P nawet. Od tego łucznika tego powaliliśmy już. No i udało nam się, widzowie, wreszcie. Dobra. Victory! Nawet dwie gwiazdki dostaliśmy, okej. Niech będzie. Może być. Bardzo dobrze. New Hero Unlocked. Weźmy sobie w takim razie nią. Okej, dwie gwiazdki jeszcze mamy. No, możemy sobie kupić do tych, jak oni, do, do tych, bo oni tak... Nie, nie możemy, bo to za, za trzy gwiazdki. To w takim razie do tych kupujemy. No i to będzie tyle z tego odcinka. Jeśli chcecie więcej, to zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. Zapraszam Was do innych moich filmów. Em, no. To cześć!